Tak ten głośnik się prezentuje. Konstrukcja wykonana z twardego tworzywa sztucznego. Bardzo ładne pasowanie poszczególnych elementów. Tutaj taka srebrna ramka, srebrne tutaj też wstawki na froncie. Ta maskownica tutaj jest materiałowa, wykonana z materiału. Pod spodem mamy wyświetlacz, którego teraz jeszcze nie widać, za chwileczkę Wam go pokażę. Logo marki TechniSat. Od góry przyciski sterujące do zarządzania wszystkimi funkcjami radia. Jest też antena teleskopowa, taka typowo antena radiowa. Boczne tutaj krawędzie, tutaj nic nie ma. Od spodu mamy tylko nóżki, ale one są tutaj miękkie, również podgumowane, bardzo dobrze wykonane. No i z tyłu mamy maskownicę wykonaną z metalu. No i tutaj ukryte pod tą klapką złącza, złącze ładowania, kontrolka dioda L E D informująca nas o pracy urządzenia oraz